10 nietypowych metod zarobku, które mogą zainteresować studentów. Życie studenta to często czas intensywnej nauki, poszukiwania pasji, nowych doświadczeń, ale także wyzwań związanych z finansami. Wiele osób, które rozpoczynają studia, staje przed trudną sytuacją materialną. Choć studia są dla wielu wspaniałą okazją do rozwoju intelektualnego i osobistego, to nie zawsze idą w parze z zapewnieniem stabilności finansowej. W Polsce, jak i w innych krajach, młodzi ludzie często muszą radzić sobie z problemami ekonomicznymi, które mogą wynikać z kilku czynników. Koszty życia, czynsz za wynajem mieszkania, opłaty za media, zakup jedzenia czy bilety komunikacji miejskiej to tylko niektóre wydatki, które mogą przytłaczać studenta. Dla wielu osób mieszkanie w większym mieście, gdzie znajduje się uczelnia, wiąże się z dużymi kosztami, zwłaszcza jeśli chodzi o wynajem w akademikach lub wynajmowanie pokoju. Brak stałego źródła dochodu. Studenci często nie mają pełnoetatowych pracy, co oznacza, że ich dochody są ograniczone do dorywczych zajęć lub pracy na pół etatu. Wiele osób podejmuje pracę w branżach takich jak gastronomia, handel, call center, ale takie prace nie zawsze są dobrze opłacane i nie gwarantują stabilności finansowej. Wysokie opłaty za studia. Choć w Polsce studia na uczelniach publicznych są bezpłatne, to koszty związane z podręcznikami, materiałami dydaktycznymi, dodatkowymi kursami czy aktywnościami pozalekcyjnymi mogą stanowić obciążenie finansowe. W przypadku studiów prywatnych koszty czesnego są zazwyczaj dość wysokie i mogą stanowić duży problem dla studentów z mniej zamożnych rodzin. Presja finansowa. Wysokie wymagania edukacyjne często wymagają poświęcenia sporej ilości czasu na naukę, co utrudnia znalezienie pracy. Dla wielu studentów to niełatwe wyważenie. Praca dorywcza w celu zarobienia na życie często wiąże się z koniecznością rezygnacji z części obowiązków akademickich. W efekcie może to prowadzić do stresu, problemów ze zdrowiem psychicznym i trudności w utrzymaniu dobrych wyników na studiach. Rodzinna pomoc finansowa. Choć część studentów może liczyć na wsparcie finansowe ze strony rodziny, to nie wszyscy mają taką możliwość. W takich sytuacjach studenci muszą polegać na własnych siłach, starając się łączyć naukę z pracą, co bywa dużym obciążeniem. Oto 10 nietypowych metod zarobku, które mogą zainteresować studentów. Testowanie aplikacji i stron internetowych. Firmy poszukują osób do testowania nowych aplikacji lub stron internetowych pod kątem użyteczności i błędów. Można zarobić, wykonując takie testy na zlecenie. Zdalne tłumaczenia specyficznych tekstów. Jeśli znasz rzadkie języki obce, możesz oferować tłumaczenia specjalistycznych dokumentów, takich jak instrukcje techniczne, artykuły naukowe czy teksty prawnicze. Naprawa i renowacja mebli. Jeśli masz umiejętności majsterkowicza, możesz zarabiać, odnawiając lub naprawiając meble. Wiele osób szuka takich usług online.
Prowadzenie mediów społecznościowych dla firm lokalnych. Lokalne firmy często potrzebują pomocy w prowadzeniu kont na Facebooku, Instagramie czy TikToku. Możesz oferować swoje usługi w zakresie tworzenia postów, zdjęć, filmów. Praca jako tajemniczy klient. Firmy płacą za to, aby osoby zwiedzały ich sklepy i oceniały obsługę klienta, jakość produktów oraz ogólne doświadczenie zakupowe. Wszystkie te metody pozwalają na zarobek bez konieczności angażowania się w typową pracę na etacie, co jest idealne dla studentów, którzy chcą elastycznie dopasować czas pracy do planu zajęć. Sprzedaż zdjęć i grafik online. Jeśli masz talent do fotografii lub grafiki komputerowej, możesz sprzedawać swoje prace na platformach takich jak Shutterstock, Adobe Stock czy Etsy. Prowadzenie kursów online. Wykorzystaj swoją wiedzę w konkretnej dziedzinie i STW zamknięte RZ kurs online, na przykład nauka języka, programowanie, sztuka. Możesz wykorzystać platformy takie jak Udemy, Skillshare czy Teachable. Zbieranie i sprzedaż danych legalnie, praca polegająca na zbieraniu danych do badań rynku czy analizy trendów, którą można wykonać zdalnie. Opieka nad zwierzętami, pet sitting. Wielu właścicieli zwierząt potrzebuje osób, które zaopiekują się ich pupilami podczas ich nieobecności. Możesz także oferować spacery dla psów. Trudna sytuacja materialna studentów często prowadzi do poczucia niepewności i frustracji, a młodsze osoby wchodzące na rynek pracy muszą zmagać się z wyzwaniami związanymi z niskimi dochodami, brakiem doświadczenia zawodowego i niestabilnością. Z tego powodu wiele osób stara się szukać alternatywnych źródeł dochodu, jak na przykład wspomniane wcześniej prace dorywcze, freelancing czy podejmowanie inicjatyw biznesowych. Pomimo trudności, życie studenckie to także czas tworzenia wartościowych relacji, nauki zarządzania czasem i pieniędzmi oraz szukania możliwości rozwoju, które mogą zaowocować w przyszłości. Choć sytuacja materialna może być wyzwaniem, to doświadczenie zdobyte podczas studiów może otworzyć wiele drzwi w życiu zawodowym. Jeśli spodobał Ci się ten film, zapraszam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco.